On a molecular level that fruits and vegetables provide the antioxidants to combat oxidative stress that's happening every day in our bodies.
Warzywa i owoce dostarczają nam przeciwutleniaczy, które są niezbędne do zwalczania stresu oksydacyjnego.
There are a multitude of illnesses that have been directly related to oxidative stress, such as cancer, heart disease, stroke.
Mnóstwo chorób związanych jest z nadmiarem utleniaczy w organizmie, na przykład nowotwory, choroby serca i układu krążenia, czy udary. Jeśli weźmiemy pod uwagę zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia, towarzystw onkologicznych i dietetycznych, zauważymy, że owoce i warzywa to bardzo ważny temat.
And if you go and look at the recommendations of the American Cancer Society, the National Institute of Health, you look at the food pyramid, they talk about the importance of fruits and vegetables. Day.
Większość ludzi jada dzisiaj po prostu za mało owoców i warzyw.
As a society, we just do not eat enough uh, fresh raw fruits and vegetables.
A jest to naprawdę łatwe.
It's really simple.
Myśleliśmy, że witaminy będą na to odpowiedzią, jednak okazało się, że badania naukowe nie były wystarczająco przekonywujące.
We thought vitamins were an answer, but we learned that uh, research on vitamins was mixed at best. We certainly thought juicing was an answer, and it was a decent answer, but uh, there was a lot of trouble attached, a lot of cost attached, and then we discovered that uh, you could extract juice from uh, fruits and vegetables at a low temperature, and Juice Plus was a better answer.
Sensownym, ale drogim i wymagającym dużych nakładów rozwiązaniem byłaby produkcja soku. Potem odkryliśmy, że sok z owoców i warzyw może być produkowany także w niższych temperaturach i właśnie wtedy Juice Plus okazał się o wiele lepszym rozwiązaniem.
When I looked on the ingredients list and actually saw apples, cherries, cranberries, kale, broccoli, I knew immediately it wasn't a vitamin.
Kiedy zobaczyłam skład, jabłka, wiśnia acerola, żurawina, jarmuż, brokuły, od razu wiedziałam, że to nie tylko witaminy.
I think what most people say is, how can you get all those fruits and vegetables in a capsule?
Większość ludzi z pewnością zapyta, w jaki sposób wszystkie te owoce i warzywa mieszczą się w jednej kapsułce.
And the reason is, you know, you and I are seventy percent water.
Rozwiązanie. Nawet my składamy się w siedemdziesięciu procentach z wody. W końcu bez niej zmieścilibyśmy się do małego naczynia.
At the end, into a little jar. And fruits and vegetables are ninety percent water.
Warzywa i owoce zawierają nawet do dziewięćdziesięciu procent wody.
You take out the water and most of the fiber, and what do you have left?
Jeśli odciągniemy z nich wodę, zostaną odżywcze środki roślinne i antyutleniacze w formie proszku, którym napełnia się kapsułki.
You've got phytonutrients and antioxidants. Powder that you can put them in a capsule.
Dlatego Juice Plus w rzeczywistości to właśnie skoncentrowane owoce i warzywa.
So Juice Plus really is concentrated.
We're in a position to deal with the best growers in the world.
Pracujemy na całym świecie z najlepszymi rolnikami.
And most of these growers specialize in a particular crop.
Większość z nich specjalizuje się w produkcji szczególnych rodzajów owoców i warzyw.
And unlike what we see in the supermarket that goes through a very complex distribution chain, is probably picked a week or two prior to the time you actually buy it.
Owoce i warzywa w Juice Plus są inne niż te z supermarketu, które zrywane są o wiele za wcześnie. Te wykorzystywane do produkcji Juice Plus dojrzewają w słońcu, a zbierane są dopiero w chwili pełnej dojrzałości.
Juice Plus produce is allowed to ripen and is picked at the peak of ripeness. It's important because nutrient value develops in the later stages of growing.
Jest to bardzo ważne, bo najbardziej wartościowe składniki powstają przede wszystkim w późniejszych fazach rozwoju.
And in fact, we deal with the types of growers who have facilities right there next to their fields where they can instantly clean, wash, and process the fruits and vegetables.
Współpracujemy tylko z farmerami, których gospodarstwa znajdują się w pobliżu ich pól, tak aby owoce i warzywa mogły zaraz po zbiorze być oczyszczone, umyte i przygotowane do dalszego przetwarzania.
And it's state of the art in terms of preserving the nutrient value of these vegetables.
Najnowocześniejsze technologie pozwalają na zachowanie wartościowych składników z owoców i warzyw.
Now, of course, the juice then goes into our proprietary drying process.
Pod koniec sok jest suszony zgodnie ze specjalną firmową recepturą.
Everything stays very cold until the very last minute, and then the warmth required for drying is applied, but it's maintained at temperatures that don't damage the nutrients.
Do dosłownie ostatniej chwili wszystko jest chłodzone. Dopiero na końcu procesu suszenia na bardzo krótki czas owoce i warzywa ogrzewa się.
It's an enormous difference between the quality of Juice Plus and the quality of typical fruit and vegetable juice drying.
Temperatury utrzymuje się jednak na takim poziomie, aby w żaden sposób nie zmniejszyć wartości odżywczych. Różnica pomiędzy jakością wyspecjalizowanej procedury produkcyjnej Juice Plus i jakością zwykłych metod produkcyjnych jest olbrzymia.
So the powders are then shipped to our final manufacturing partners who do blending, encapsulation, and packaging.
Końcowa faza produkcji Juice Plus odbywa się u naszego partnera w Szwajcarii.
Their equipment is state-of-the-art. Their certifications are second to none.
Proszek jest tam mieszany, kapslowany i pakowany.
And all of our manufacturing
Partners, whether they're growers, juicers, encapsulators, they have quality control procedures that we have reviewed and approved at every step of the way.
Najnowocześniejsze wyposażenie odpowiada najwyższym normom technologicznym, a certyfikaty przewyższają nawet wymogi. Wszyscy nasi partnerzy, czy to producenci soku, czy kapsułek, wdrożyli procedury kontroli jakości, które są przez nas sprawdzane i zatwierdzane.
All of our partners have their own labs, their own testing, and they provide certificates of analysis that match our specifications before they ship the product.
Wszyscy nasi partnerzy mają specjalne laboratoria i regularnie przeprowadzają testy. Przed wysyłką produktów dostarczane są certyfikaty, które dokładnie odpowiadają naszym wymogom.
Quality control is essential for a quality product.
Kontrole jakości są niezbędne dla tak ekskluzywnego produktu.
And I can say with complete confidence, there is no nutraceutical or nutritional support product made in the world at a higher quality than Juice Plus.
Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że na całym świecie żaden z produktów spożywczych nie ma wyższej jakości niż Juice Plus.
Patients in my practice always ask me, "Doctor, what should I take?"
Pacjenci w moim gabinecie pytają: panie doktorze, które suplementy diety są najlepsze?
Thousands of these supplements in the market all the time.
Zwłaszcza że na rynku pojawia się tysiące takich środków.
I say, make it very simple.
Odpowiadam wtedy, to bardzo proste, pokażcie mi publikacje naukowe, czy produkt został poddany badaniom i wykazano, że jego składniki są przyswajalne i korzystne dla organizmu.
Show me the science. Is there science behind the product that shows that, first of all, it gets into the bloodstream? Check. When it gets into the bloodstream, does it do good things for the body?
Jaki wpływ na organizm mają te składniki? Jeżeli dany produkt spełnia te wymogi, możecie go kupić.
Check. If that supplement passes that double test, then take it.
Juice Plus zdał takie testy.
Juice Plus passes the test.
It's why thousands of health professionals are now taking Juice Plus and recommending Juice Plus to their patients and clients.
Właśnie to jest powodem, dla którego tysiące ekspertów zdrowotnych samemu stosuje i poleca Juice Plus swoim pacjentom i klientom.